Dzień dobry, cześć, z tej strony Wilku, witam was bardzo serdecznie w kolejnych Deltologach, a dzisiaj ze mną jest...
Jarekles, witam.
Nie ma z nami dzisiaj Sztyxa, bo Sztyxa w zasadzie rzeczy, o których będziemy mówili dzisiaj, nie dotyczą. Dzisiaj chcielibyśmy troszeczkę pomówić na temat serii, na temat tego, co na kanale powinno się pojawiać. Ostatnio, co prawda, tych serii jest dość sporo, ale nie wszystkie są chętnie oglądane, też jedna seria się skończyła, wypadałoby coś nowego zacząć, no i właściwie od tego zacznę. Chodzi tutaj o serię poniedziałkowo-środowo-piątkową, którą ja miałem zacząć. Zagłosowaliście, że ma być to Star Wars Knights of the Old Republic i ja naprawdę bardzo chciałem, żeby ta gra znalazła się w końcu na naszym kanale. Jest to gra naprawdę świetna. No ale u mnie na komputerze coś ona zbytnio nie chce działać, a nagrywać to już praktycznie wcale. Tnie się strasznie, programy, którymi chciałem to nagrać, albo nie łapią, nie łapią myszki, albo jakieś cuda inne wyprawiają. No i tę serię nagra Jarekles, na to wychodzi przynajmniej. Jak ty to, Jarek, widzisz?
No tak. No,
Kiedy byś mógł zacząć, tak przynajmniej planowo, bo wiecie, jak to u nas wygląda.
no, <laughs> jak to u nas wygląda. Raczej myślałem, żeby po Mass Effectie dwójce spróbować w tej przerwie między dwójką a trójką. Ewentualnie jak się zacznie trójka, to próbować jakoś równolegle. No i właśnie, myślę, że grę przeszedłem, gra mi się bardzo podobała, bardzo ją lubię. No nie mówię, że jestem jakimś super ogarniętym graczem, no ale no przynajmniej raz grałem w przeciwieństwie do Tropico pięć, więc mam nadzieję, że część rzeczy przejdę bez problemu. No i mam nadzieję, że wam się spodoba, bo uważam, że jedynka Kotora ma super fabułę i warto, warto naprawdę. Warto w to zagrać.
Cięcie oczywiście też do tego się jak najbardziej, jak najbardziej się pod tym podpisuję. No ja przepraszam wszystkich tych, którzy czekali na tę serię. No niestety, z, przy, z przyczyn technicznych no nie będę mógł tego zrobić. Mam nadzieję, że Jarekles mnie tam godnie zastąpi. Pewnie to wyjdzie znacznie ciekawiej niż w moim przypadku, kiedy byłaby to gra w zasadzie na ślepo, bo ja w tę grę grałem ostatnio pięć lat temu, w zasadzie jej nie ukończyłem, no byłem tam na samym końcu, właściwie sam nie wiem, dlaczego jej nie skończyłem. No ale tak czy siak, wyjdzie, wyjdzie to tak, że Jarekles to nagra i co tam, Jarekles, jeszcze masz obecnie, co tam nagrywasz i kiedy to będzie się pojawiało, bo w Tropico miałeś przerwę, w Mass Effectie dwójce chyba masz jeszcze D L C do nagrania, zdaje się, tak?
Tak, właśnie myślałem, żeby live'a z nich zrobić, ale to się jeszcze okaże, bo tu miałem komentarze, żeby raczej nie robić live'a. No i właśnie, no jak skończę, raczej właśnie dwie gry mam, tak? No, żeby zastąpić Mass Effect dwa i Tropico i to jest właśnie KOTOR i druga to jest Dragon Age trójka, jak wyjdzie. No i właśnie, planuję Dragon Age trójkę, jeżeli wam się spodoba, no tak, Inkwizycja.
Inkwizycja.
Jeżeli wam się spodoba gra tak dalej, to można potem nagrać początki, czyli Dragon Age Origins, jedynkę, w ramach wstępu.
Też grę, którą Jarek naprawdę zachwala, cały czas o niej gada i...
I cały czas nią gra.
Dokładnie. Pitu pitu codziennie non stop o tej grze. E, w każdym razie tutaj tak szybciutko przelecimy przez to, bo też nie chcemy, żeby ten deltolog był jakiś długi, bo w sumie yy, trwa już pewnie no, z trzy pięć minut, a jeszcze niewiele powiedzieliśmy.
Już jest długi.
E, ja zamiast tego Kotora, który miał być, e, zrobię też grę, która jest no związana... O Jezu, co ja robię? E, związana ściśle z, oczywiście z uniwersum Star Wars, ale będzie to gra no taka bardziej na luźno, bo to będzie LEGO Star Wars.
Powrócę do tych e, klimatów, no sprzed prawie dziesięciu lat, bo to jest już starość, jedna z pierwszych gier, właściwie pierwsza gra, w którą grałem na swoim pierwszym własnym komputerze, e, także naprawdę będzie to miły powrót. Ym, I ona będzie się pojawiała właśnie w poniedziałki, środy i piątki. I też chciałem powiedzieć o serii, która będzie pojawiała się prawdopodobnie w niedzielę, prawdopodobnie co tydzień. E, miałaby ona wyglądać tak, że co tydzień będę sobie losował pięć gier, w które mogę zagrać i z których wybiorę w-, przed samym nagraniem jedną i, i też ją będę wam prezentował. To będzie coś w stylu luźnego piątku, ale to będzie raczej bardziej na ślepo i będzie to wybór e, nie do końca zależny ode mnie, no będzie to jakiś tam element losowy. E, powiem wam, że po prostu mam full multum gier, co może potwierdzić Jarekles na Steamie, których nawet na oczy nie widziałem i chciałem po prostu część z nich sprawdzić, przy okazji e, pokazać je jakoś tam wam. E, myślę, że to nie musi wyjść nieciekawie. Oczywiście to będą pojedyncze odcinki z tych gier, być może jak ta dana gra mi się spodoba albo wam się spodoba, no to coś większego, grubszego z tego będzie. E, no, to, to tyle jeśli chodzi o tej serii. Nie wiem, czy tam Sztyx czy Jarekles też się będą w to bawili. E, w sumie ich, ich nawet nie pytałem o zdanie, ale, ale póki co też mają jakieś tam swoje serie. Oprócz tego parę luźnych filmików się pojawi, tak, Sztyx robił jakieś tam wspominki ode mnie, też coś takiego wreszcie dostaniecie. E, coś, coś ciężko mi, mi z tym idzie.
I więcej unboxingów.
Oprócz tego mała...
<laughs>
Tak. <laughs> Bardzo ci się spodobało. Nie wiem, nie wiem, czy, nie, nie wiem, czy oglądałeś, ale spoko, tak?
Oglądałem.
<laughs> Super, nie?
<laughs>
No, widzieliście, jak to oglądaliście, co, co, co to w ogóle było.
No.
E, no. <laughs> Tak. <laughs> Może, może nie komentuję. W każdym razie jeszcze taką serię, e, która ma u mnie tutaj roboczą nazwę Odkurzamy, chciałbym zacząć, czyli stare gierki, po prostu stare gierki, ale też pojedyncze odcinki, bo no zauważamy ze Sztyxem, że jak bierzemy się za te starocie albo gry jakieś takie z większą ilością fabuły, no to niekoniecznie chcecie to oglądać. Przykładem jest chociażby Divinity czy, czy Age of Wonders albo Baldur's Gate, no ale dobra, to już powiedzmy, że jest mega klasyk i bardzo retro, bardzo stara grafika, jak na dzisiejsze powiedzmy standardy.
A Baldur's Gate.
Bardzo tak niedopracowana graficznie gra, przynajmniej zdaniem no, młodszych graczy na pewno, e, więc, więc po prostu no tutaj będziemy raczej unikali tego, nie, nie, nie da się ukryć, to nie są jakieś ultra rozrywkowe serie, więc na przykład w, jeśli chodzi o Divinity, no to myślę, taki mam pomysł przynajmniej, że e, tam zrobimy coś w stylu takiego skrótu, to znaczy będziemy sobie ze Sztyxem oczywiście grali, bo, bo chcemy grać w tę grę, ale będziemy wrzucali raz w tygodniu jakiś taki, wiecie, odcinek, w którym będą walki powiedzmy, czy jakieś ważniejsze momenty, coś tam powiemy.
Jak to nie?
Zobaczymy zresztą jak to wyjdzie i rozpoczniemy ze Sztyxem jakąś serię, albo ewentualnie druga opcja jest taka, że wznowię serię z The Walking Dead, której też nie zakończyłem, a, a w sumie sobie przeszedł tę grę drugi raz.
Hmm.
E, no, jeszcze jedną rzeczą, o kurde, krawężniki już prawie zahaczam, e, jedną rzeczą, o której chciałem powiedzieć, e, są live'y, a właściwie to Jarekles chciał chyba coś o tym powiedzieć.
No, no to mówiłem, co chciałem o tym powiedzieć, tak?
<laughs> Czy nie chcesz nic mówić?
Że chciałem live z Mass Effecta.
Aha, że Mass Effect? Ale też y, możecie się spodziewać jakichś takich spontanicznych live'ów, y, bo my sobie tam gramy czasem w Minecrafta na serwerze i Być może jak będziemy mieli jakąś potrzebę, żeby, żeby sobie pogadać też z wami, może jeśli byście mieli oczywiście ochotę, no to, to, to też się gdzieś tam na Twitchu czy Hitboxie, czy innych tam śmierak bajerach też się może pojawimy.
Chociaż jest to dla ludzi o mocnych nerwach, bo no różnie bywa z tym naszym wspólnym graniem.
Ale to... Bo lamimy i no, i, no, i czasem i głupie pomysły, ale no nie wiem, co, co kto lubi.
Czasami.
Jak, jeśli są jacyś chętni, no to, to, to zapraszamy. Zobaczymy zresztą, jak to, jak to wyjdzie. Te inne serie powinny się jak najbardziej pojawić. Prędzej czy później.
No.
<laughs> Także, także co, chyba to tyle. Nie wiem, czy jeszcze coś tutaj miałem ciekawego zapisanego. No chyba to wszystko, chyba to wszystko.
No bo cały czas czytałeś z kartki, nie?
Mam nadzieję, że o niczym...
Przyznaj się.
<laughs> No, musiałem się wspomagać. A ty co myślisz, jak komentują mecze, to co? To nie czytają z kartki?
<laughs> No, na pewno.
No jednak.
No tak.
<laughs> No, w każdym razie to chyba tyle. Nie wiem, czy jeszcze coś mamy do dodania. Trochę was pewnie zanudziliśmy, no ale o co chodzi w tym, w tych... Jak to seria się nazywa?
Zapowiedziach.
Czekaj.
Zapowiedź?
<laughs> Dawno nie było. Nie, Deltologii.
No właśnie, to, a, to też.
W każdym razie o, w Deltologii to wiecie, to jest taka seria dla tych, którzy e, słuchają nas najwnikliwiej i są najbardziej zainteresowani tym, co będzie się pojawiało na kanale. E, no i, i właśnie myślę, że tylko te osoby w ten filmik weszły. Ja jeszcze mam dla was pewien bonus, ale on już po pożegnaniu, także teraz już wam bardzo chyba dziękujemy za uwagę. A dziękuję wam, Wilku, i
Jarekles. Cześć.
do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.
No, cześć, cześć.
Ej, jesteś tam jeszcze?
A teraz informacja dla naszych widzów z Poznania i okolic. W sobotę trzydziestego sierpnia odbędzie się w poznańskim Starym Browarze Meetup dla youtuberów. Jeżeli tam będziecie, jeżeli będziecie chcieli się z nami spotkać, przybić piątkę, to jak najbardziej was do tego zachęcamy. My tam będziemy, będzie tam też wielu innych ciekawych youtuberów, także jeżeli macie ochotę, żeby z nami sobie pogadać, jeżeli chcecie nas po prostu zobaczyć, to jak najbardziej was zapraszamy.